Want to turn your attention away from and we're going to some breaking news right now.
Dzień dobry, witam dzisiaj w pięknych okolicznościach przyrody, dlatego że jestem w Marrakeszu, ale ponieważ w Stanach Zjednoczonych cały czas się dzieje, to również zdecydowałam się nadawać dzisiaj.
This is from Fox's Liz Rubin, who is a Pentagon reporter here. Defense Secretary Lloyd Austin Walter Reed for an emergency
Według doniesień Pentagonu z dnia jedenastego lutego sekretarz obrony Lloyd Austin, który w niedzielę po południu został ponownie przyjęty do szpitala, został przeniesiony na oddział intensywnej terapii.
The Pentagon Secretary, the Deputy Joint Chiefs of Staff, the White House, and Congress have been notified. We also have a statement from the Pentagon. It says today at twenty P M, Secretary
Urzędnicy Narodowego Wojskowego Centrum Medycznego Waltera Reeda przekazali w oświadczeniu, że pan Austin, który wcześniej został przyjęty do szpitala z powodu nagłego problemu z pęcherzem, uznano, że wymaga dalszej opieki wspomagającej i ścisłego monitorowania w szpitalu wojskowym na oddziale intensywnej terapii.
Walter Reed National Military Medical Center to be seen for symptoms suggesting a bladder issue. Secretary, chairman of the Joint have been notified. A White House and Congress at this time retaining in his office. The deputy
W grudniu miała miejsce sytuacja z hospitalizacją Lloyda Austina, kiedy to wiadomość ta o jego hospitalizacji nie od razu przedostała się do mediów, tylko ludzie dowiedzieli się o tym zdarzeniu dopiero, dopiero kilka dni po fakcie.
in the function Secretary of Defense Secretary Austin traveled and systems necessary from his provide patients soon as possible.
Decyzję o powtórnej hospitalizacji Lloyda Austina podjęto po serii badań i po ocenie stanu jego zdrowia.
We are continuing to get of course, this comes uh, following a journey of hospital
Lloyd Austin został przetransportowany przez ochronę do Centrum Medycznego w niedzielę po południu.
number. There are a lot of concerns about
Tym razem już otrzymaliśmy więcej informacji niż poprzednim razem, kiedy to Lloyd Austin wziął odpowiedzialność za to, że nie poinformował od razu odpowiednich ludzi na stanowiskach, że jest hospitalizowany.
the saying that hospital. Statement they're saying Pentagon that this is not going to
Zastępca sekretarza obrony i przewodniczący Kolegium Połączonych Szefów Sztabów zostali powiadomieni o hospitalizacji Lloyda Austina po wcześniejszej krytyce, że pan Austin utrzymywał w tajemnicy fakt, że był hospitalizowany w grudniu.
be able to naturally among many. Keep an eye on more information, but that is
W styczniu Lloyd Austin ujawnił, że miesiąc wcześniej zdiagnozowano u niego raka prostaty. Aktualizacja stanu zdrowia nastąpiła dopiero po tym, jak musiał być hospitalizowany z powodu infekcji dróg moczowych w następstwie powikłań chirurgicznych po zabiegu, podczas którego przeszedł znieczulenie ogólne.
Uh, where the Pentagon is confirming that the U S Secretary of Defense Lloyd Austin has been transported to Center for another time, the second time in the past three months, uh, transported because of complications.
Sekretarz um, wziął później na siebie całą odpowiedzialność za brak powiadomienia w odpowiednim czasie, ale oświadczył, że nie planuje rezygnacji.
Medical correspondent Vista joining us now. So Sanjay, uh, help us understand what we have been told is that
A Biały Dom oświadczył, że nie rozważa zwolnienia Austina z powodu tego incydentu.
bladder, and we know that he had
Generał dywizji Ryder powiedział w niedzielę, że Biały Dom i członkowie Kongresu również zostali powiadomieni o stanie zdrowia sekretarza.
um, Was hospitalized for the really third hospital visit.
Ryder powiedział, że zastępca sekretarza jest gotowy przejąć funkcje i obowiązki sekretarza obrony, jeżeli zajdzie taka potrzeba, i że sekretarz Austin udał się do szpitala z jawnymi i tajnymi systemami łączności niezbędnymi do wykonywania jego obowiązków.
Hi, Greg. Yeah, exactly. I mean, guy, he's had a go of question about it. Um, so it was early afternoon, into the hospital, bladder issues. Something that he's had prostate surgery.
Natomiast dwie godziny później generał dywizji Ryder opublikował drugą aktualizację, w której ogłosił, że pan Austin przekazał swoje obowiązki swojemu zastępcy.
Emergency called urinary, uh, the bladder becomes distended, painful. He, he, it's very, he can't pee, essentially.
Natomiast to, co zostało powiedziane, to dziś około godziny szesnastej pięćdziesiąt pięć sekretarz Austin przekazał funkcje i obowiązki biura sekretarza obrony zastępcy sekretarza obrony Kathleen Hicks.
That's the real concern here. That's what the emergency, it could be a real emergency because of the bladder being problems with heart rate and, and pressure. But just a quick timeline, again, sort of mentioned it was in early December that he was first uh,
W najnowszej aktualizacji stanu zdrowia pana Austina lekarze z Walter Reed przekazali, że spodziewają się całkowitego wyzdrowienia.
cancer. That operation twenty-second, sometimes schedule these operations holiday.
W tej chwili nie jest jasne, jak długo sekretarz Austin pozostanie w szpitalu.
And feeling really fine. He was discharged the next day.
Tak jak stwierdzili, nie oczekuje się, że obecny problem z pęcherzem zmieni jego przewidywany pełny powrót do zdrowia.
Uh, but then on January first,
Rokowania w sprawie raka są nadal doskonałe. Aktualne informacje na temat stanu sekretarza zostaną przekazane jak szyb-, tak szybko, jak jest to możliwe. Lloyd ma złożyć zeznania na przesłuchaniu Komisji Sił Zbrojnych Izby Reprezentantów w dniu dwudziestego dziewiątego lutego w związku z niepoinformowaniem o wcześniejszej hospitalizacji i przekazaniu kluczowych uprawnień związanych z bezpieczeństwem narodowym bez informowania Białego Domu i Kongresu przez kilka dni po zdarzeniu. Natomiast jeżeli chodzi o sprawę Bidena i Trumpa, to w ciągu ostatnich kilku dni również dowiedzieliśmy się o, o sprawie związanej z, dokument-, z przetrzymywaniem dokumentów przez Bidena, że niestety nie będzie pociągnięty do odpowiedzial-, do odpowiedzialności za te wydarzenia i Donald Trump odniósł się do tego raportu. Podczas wiecu wyborczego w Południowej Karolinie Donald Trump wypowiadał się na temat raportu specjalnego doradcy dotyczącego niewłaściwego obchodzenia się przez Joe Bidena z tajnymi dokumentami. Ja na ten temat mówiłam. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to zapraszam oczywiście do obejrzenia tamtego materiału. A krótkie podsumowanie jest takie. Zarówno w sprawie Trumpa, jak i w sprawie Bidena wszczęto śledztwo w związku z niewłaściwym obchodzeniem się z tajnymi dokumentami rządowymi. Jednakże podczas gdy postępowanie karne przeciwko Trumpowi jest nadal w toku, doradca specjalny Robert Hur orzekł, że Bidenowi nie należy postawić ża- zarzutów, pomimo dowodów, że umyślnie zachował tajne informacje. Przy okazji jednak raport ten wzbudził nowe wątpliwości co do sprawności umysłowej Bidena. W raporcie stwierdzono, że Bidenowi nie należy stawiać zarzutów, częściowo dlatego, że wyglądałoby to tak, jakby starszy mężczyzna o słabej pamięci po prostu zeznawał, więc ławie przysięgłych zbyt łatwo byłoby wzbudzić w nim współczucie i po prostu by go nie skazali. Dlatego, że na starszego pana o słabej pamięci, no po prostu ława przysięgłych spojrzałaby na niego w taki sposób, że no przecież on bidulek tylko zapomniał, więc nie ma w ogóle co, trzeba zapomnieć o sprawie po prostu. A jak to skomentował Donald Trump? Jak zapewne wiecie, dwa dni temu, z tego co mówi Trump, Departament Sprawiedliwości zwolnił Joe Bidena z poważnych zarzutów, jakimi była kradzież tajnych dokumentów na długo zanim został prezydentem. To kolejny dowód na to, że mamy w tym kraju uzbrojony, dwupoziomowy system wymiaru sprawiedliwości. Skorumpowany Joe uszedł bez szwanku po tym, jak umyślnie ukradł gigantyczną liczbę tajnych dokumentów i wepchnął je do szuflad, ukrył w zmiętych pudełkach i zostawił porozrzucane dokumenty po podłodze garażu obok swojej korwety. Krytycy decyzji Departamentu Sprawiedliwości o niepostawieniu zarzutów Bidenowi doprowadzili również do wezwań do umorzenia postępowania karnego przeciwko prezydentowi Trumpowi w sprawie jego dokumentów. Donald Trump powtórzył te wezwania w swoim przemówieniu w Południowej Karolinie. Gdyby w radykalnie lewicowej Partii Demokratycznej i Departamencie Sprawiedliwości Bidena pozostał choćby cień uczciwości i przyzwoitości, cała fałszywa mistyfi- mistyfikacja pudełkowa zostałaby natychmiast porzucona, tak jak powiedział. Donald Trump dodał, że jeśli Biden jest zbyt upośledzony umysłowo, aby można było postawić mu zarzuty, należy go również uznać za niezdolnego na prezydenta. Raport specjalnego prokuratora próbuje zwieść Bidena, twierdząc, że jest on zbyt niekompetentny psychicznie, aby skazano go na rozprawie. Ale jeśli Joe Biden nie może być z tego powodu oskarżony, to również nie nadaje się do pełnienia funkcji naszego naczelnego wodza. Niektórzy republikanie w kongresie wezwali już gabinet prezydenta do wprowadzenia dwudziestej piątej poprawki mającej na celu usunięcie Bidena ze stanowiska. Na dzisiaj to wszystko. Do następnego razu.